Sprawy, o których dzisiaj będę opowiadała, to są takie sprawy, które są niemal doskonałymi zbrodniami. Udało się je tylko i wyłącznie dlatego rozwiązać, ponieważ sprawcy popełnili gdzieś błąd, a funkcjonariusze na tyle chętnie, na tyle dużo pracowali, że rzeczywiście udało się tę sprawę rozwikłać.
Jeden z funkcjonariuszy, który tą sprawę prowadził, przeglądając tą książkę, po prostu wpadła mu w ręce. Przeglądając tą książkę, zauważył zaznaczoną stronę z opisem jednostki chorobowej kobiety, która opisywała między innymi to, że jak wychodzi na zewnątrz, to samochody w dziwny sposób się zachowują, zaczynają wirować, ona odczuwa wielki lęk i tak dalej. Ta strona była w jakiś sposób zagięta, zaznaczona. Dariusz P. dokładnie w taki sposób, jak opisywała ta kobieta swoją jednostkę chorobową, znaczy lekarz ją opisywał, autor tej książki, opisywał swoje doznania.
Właściwie często pada to pytanie, czy istnieje zbrodnia doskonała. I myślę, że ona nie istnieje. Natomiast czasem jest tak, że ze strony prokuratury, ze strony śledczych jest popełniony taki błąd, takie zaniedbanie, że sprawcy udaje się uniknąć odpowiedzialności. Oczywiście im dalej, im więcej lat mija od zbrodni, tym trudniej ją rozwiązać, ale te sprawy, o których dzisiaj chciałam powiedzieć, zwłaszcza zabójstwo małżeństwa Sobańskich, przeczy tej tezie i wskazuje na to, że nawet po 15 latach od zbrodni udaje się sprawców postawić przed wymiarem sprawiedliwości.
Zrobili to, co Władimir Awdiejew chciał, czyli osoba, która zleciła to porwanie, właściwie może nawet nie zabójstwo, ale samo porwanie.
Tutaj na Śląsku, myślę, że z uwagi też na to, że jest to ogromna aglomeracja, wiele osób tutaj mieszka, zbrodni jest wiele, zabójstw, takich też również przerażających. Natomiast faktycznie dużo jest zdarzeń, dużo jest zbrodni, mniej lub bardziej tragicznych w skutkach, ale rzeczywiście na Śląsku, no niestety mamy tych zdarzeń wiele.